To nie będzie wiedeńska odsiecz, ale wiedeńska celebracja. dwudziestego czwartego marca, dwa dni przed premierą płyty Delta Machine, Depeche Mode zagrają w Wiedniu specjalny koncert dla swoich najwierniejszych fanów. Jedno zaproszenie będzie do wygrania w programie trzecim. Dziś w audycji Myśliwiecka trzysta pięćdziesiąt siedem. Zapraszam od szesnastej do osiemnastej. Piotr Stelmach.
Autopromocja.
Zapraszamy do reklamy.
Teraz w MediaMarkt. Aparat cyfrowy Canon z szesnastokrotnym zoomem optycznym i nagrywaniem filmów w jakości H D za jedyne pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. MediaMarkt kropka P L.
Żegnamy reklamy.
Trójka. Program trzeci Polskiego Radia.
Radiowy Dom Kultury.
Prawie osiem minut po godzinie trzynastej jesteśmy gotowi, aby zacząć. Chociaż dzisiaj chciałam zacząć inaczej niż zwykle, od pozdrowień. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkie przedszkolaki z Milusina. Mam nadzieję, że teraz mnie słyszycie. Truskaweczki, mówię do Was przez radio.
Am I able to move on your atmosphere? I fall down from the sky. It's speed up the rhythm and drive me insane. I fall down from the sky. I speed around, I wave my hand and I shout. I fall down from the sky.